Film jest na podstawie dokumentu Pierwszy program. Żeby wyprowadzić jakiś łańcuch znaków na ekran, potrzebna jest funkcja print. Print. O, otwieram nawias zwykły, zamykam nawias zwykły. W nawiasie zwykłym umieszczam sobie dwa apostrofy, rozpoczynający i kończący. I wprowadzam tekst. Naciskam klawisz Enter. Dostaję niebieską czcionką ten łańcuch znaków, który jest wprowadzony pomiędzy pierwszym apostrofem a apostrofem ostatnim. Umieszczę teraz kursor przed literką P. Przyciskam, jedno, przyciskam sobie klawisz Shift, trzymając Shift, e, naciskam klawisz End z klawiatury. Następnie wybieram kombinację klawiszy kontrol C, tak żeby skopiować tą instrukcję. Przechodzę kursorem do nowej linii i tutaj wybieram kombinację klawiszy kontrol V, tak żeby wkleić tą instrukcję pierwszą. Teraz zamieniam apostrof na cudzysłów, ten ostatni, i apostrof otwierający zamieniam również na cudzysłów. Naciskam klawisz Enter i otrzymuję również na ekranie ten sam łańcuch znaków, który jest zawarty pomiędzy tym cudzysłowym <clears throat> a ostatnim zamykającym przed nawiasem zwykłym. Następnie <clears throat> naciskam ponownie klawisz kontrol V, kontrol I, klawisz V, tak żeby wkleić ponownie tą ostatnią instrukcję. I teraz, żeby otrzymać w tekście cudzysłów, może, mogę sobie umieścić w dowolnym miejscu. Będzie to po prostu znak, który jest częścią tego łańcucha znaków pomiędzy apostrofem pierwszym bezpośrednio za nawiasem, a apostrofem kończącym wprowadzanie łańcucha znaków przed nawiasem zamykającym. Naciskam klawisz Enter i efektem tego jest łańcuch znaków pomiędzy apostrofem pierwszym tej funkcji i apostrofem zamykającym. Ponownie przechodzę do nowej linii, stosuję kombinację klawiszy kontrol V, żeby wkleić tą instrukcję print. I teraz zrobię na odwrót, zamienię ten apostrof na cudzysłów Apostrof pierwszy również zamieniam na cudzysłów. I teraz mogę sobie w tym tekście umieszczać apostrof w dowolnym miejscu, tak aby otrzymać na ekranie łańcuch znaków, w których występują apostrofy. To było zastosowanie pierwszej instrukcji print, pierwszej funkcji print do wyprowadzania na ekran dowolnego łańcucha znaków z klawiatury.